Siemanko, czy znacie określenie Zero Waste? No myślę, że znacie, a ci, którzy nie wiedzą, jest to ponowne wykorzystanie żywności, materiałów oraz zasobów naturalnych bez konieczności ich utylizacji. Czy możemy coś takiego w domu zrobić? Oczywiście, że możemy. Zapraszam na materiał o fotowoltaice. No i montaż fotowoltaiki czas zacząć. Słuchajcie, najpierw wymierzyłem sobie połowę dachu w tym miejscu i od tego miejsca będą mi dwa panele szły w tą stronę i dwa panele będą szły w tą stronę. Ze względu na to, że ja mam panele używane 240 W, one mają wymiar 164 cm po długości i będą kładzione tak jeden i tak drugi, więc od miejsca środkowego tej białej kreski odliczyłem sobie 164 cm w tamtą stronę, kolejne 164 cm w tamtą stronę. Będę widział, gdzie mi się zaczyna pierwszy panel. Od tego miejsca odliczyłem sobie 40 cm, później połowę panela, czyli 80 cm i kolejne 40, gdzie powinien się panel skończyć. Między jedną 40 a drugą 40, czyli tam, gdzie jest 80 cm, znalazłem sobie górę fali i w tej górze będę się kręcił szpilkami. Szpilki, oczywiście śruba dwugwintowa z podkładką EPDM, nakrętkami, adapterem do połączenia profila, który jest tutaj przygotowany 5-metrowy i z gwintem długości 60 mm. Dlaczego 60? 40 mm ma grubość łata, a 18 jest blacha, czyli 40 plus 18 jest 58. To jest 60 mm, więc teoretycznie powinien mi praktycznie śruba przejść przez całą łatę. Mam jeszcze 2,5 cm zapasu grubości kontrłaty, czyli te 2,5 cm do styku membrany. Dlatego nie brałem dłuższych śrub, żeby mi po prostu nie przebiły membrany. Co dalej? No zaraz się będę wiercił z pierwszym rzędem śrub, żeby móc sobie później odmierzyć równe odcinki na tych 5 metrach, jak podeprzeć profile.
Pokażę Wam zaraz. No i tak jak mówiłem, tu mi się zaczyna pierwszy panel. Mniej więcej 40 cm, to wychodzi gdzieś tutaj, ale bierzemy pierwszy trapez, który jest najbliżej. Ja mam zaznaczone, że robimy w tą i będziemy od tej strony kłaść profil aluminiowy. Śruba wkręcona. Najważniejsze, ma być kręcona prostopadle. Tak i prostopadle. Tak wychodzi. No dobra. Przykręciłem całego mojego jeżyka. Jak widać, jeż jest dziki, jeż jest zły. Jeż ma bardzo ostre kły. Ale to dopiero początek roboty. A tak naprawdę każde to nasze nawiercenie, każdą ranę w dachu musimy w jakiś sposób zasklepić i uszczelnić. Najlepszy uszczelniacz dekarski. To nie jest lokowanie produktu. Jak to wygląda? Ja to robię w ten sposób, że daję go wokoło. Nie żałuję. Nie żałuję, bo później to nam będzie przeciekać. A wtedy będzie kuku. Uszczelniacz jest dany. Ok. Dojeżdżamy uszczelką gumową. Na ile się da. I dokręcamy śrubą. Ale dokręcamy z czuciem. Po prostu nie możemy dokręcić za mało, nie możemy dokręcić za mocno. Guma musi się ułożyć. Resztę uszczelni nam uszczelniacz. I tak wszystkie śrubki. I ostatnia. Już troszkę ciemno, bo jest przed godziną 21. Dlatego wspomagam się oświetleniem zapasowym. Ale taka pogoda i taka godzina jak dla mnie jest najlepsza. Z tego względu, że jest chłodno. Można cokolwiek podziałać. W pupę w cudzysłowie nie parzy. W plecy nie grzeje.
Więc można robić. Ale ludzie, którzy mają problem z lękiem wysokości, zwłaszcza jeszcze o tej godzinie, nie powinni brać ze mnie przykładu. Podobnie BHP-owcy. Cóż, ostatnia śruba. Jak to wygląda? Wygląda to tak. Oj, ostrości nie łapie. Jest. Wszystkie śrubki dwugwintowe, posilikonowane. I teraz według mnie to jest chyba najlepszy moment, żeby odpalić laser i wszystkie te płaskowniki ustawić do jednej płaszczyzny. Ale czy to zrobimy na laserze, czy to zrobimy na sznurkach, dowiecie się w następnym fragmencie filmu. Widzicie, jak świecą śrubki do lasera? Bardzo ładnie. I teraz tak. Panele fotowoltaiczne lubią słoneczko, ale nie lubią ciepła. Dlatego pasuje wymusić im wentylację. Wentylacji mechanicznej nie zrobimy. Możemy co najwyżej zrobić wentylację grawitacyjną. Na czym to polega? Odległość między blachą, czekajcie, włączę światło. Jest. Odległość między blachą a początkiem profila 40 razy 40 powinna być, gdzieś przeczytałem, że minimum 10-12 cm. Nie zawsze się to da zrobić. Niektórzy montują to na trapezach, niektórzy przyklejają bezpośrednio praktycznie do blachy. Osobiście jestem przeciwnikiem takich rozwiązań, ponieważ to wentylacja nie jest na tyle wydajna, aby panele dokładnie schłodzić. Dlatego w moim przypadku będzie to wyglądać tak, że na ile pozwoli montaż śruby, na tyle będę chciał jak najwyżej zamontować profile. No i dzień następny, bo na szczęście, nieszczęście padła mi bateria w laserze, a praca nocą to nie jest praca. Pokażę Wam, jak poziomuje się profile na najprostszy sposób znany od 1000 lat. Może nie od 1000, ale jeden z najprostszych. Zwykła żyłka budowlana. Ustawiam sobie tutaj 9 cm. Mamy 9 cm, mamy. Ustawiam sobie 9 cm. Na tym ostatnim przeciągam sobie żyłkę po całości i sobie reguluję poszczególne wysokości na każdej śrubie. To samo robimy z jednym końcem, z drugim końcem ustawiamy na te same wysokości. Rozciągamy ponownie linkę, regulujemy wysokość. Więc mamy wtedy dwie płaszczyzny, górną i dolną. A jak wyregulować resztę? Po prostu od tych uchwytów rozciągamy znowu linkę między górą a dołem i regulujemy poszczególne wysokości. Wtedy płaszczyznę będziemy mieli prostą jak stół. Dobra. Dolna żyłka też już wypoziomowana, więc teraz najwyższy czas jechać od tego punktu do tego punktu i każdą od góry do dołu. No i jak już mamy wypoziomowane wszystkie szpilki, to wkładanie profili to jest czysta przyjemność. Śruba w miejscu każdej podpory, później obracamy. Skakuje w otwór, skakuje. Tutaj dorównujemy do linii i kręcimy wszystkie. No i zapomniałbym o najważniejszym, bo tak zgodnie ze sztuką każda taka instalacja powinna być uziemiona. Czyli tak naprawdę każda szyna powinna być ściągnięta potencjałem do punktu gruntu. I ja sobie zrobiłem coś takiego, że na każdej szynie zostawiłem sobie dodatkowo jedną śrubę, żeby móc spiąć każdą, z każdą, z każdą, z każdą linką 16 mm kwadrat i wkręcić to do uziemienia, które będzie wbite pod zadaszeniem. Jak wrzucić panele na dach? Tutaj mam panel położony na dwóch deskach i zaklinowany na zwykłej drewnianej drabinie. Ale dlaczego ta drabina się nie wywraca w tą stronę? Ponieważ jest zablokowana z tej strony kawałkiem kołka. Na podobnej zasadzie Leonardo da Vinci swoją drogą, genialny wynalazca, zaprojektował swój most. Rozwiązanie proste. Bierzemy z tej strony panel, wrzucamy go tutaj, on się klinuje, wchodzimy na dach i spokojnie wciągamy go do góry.
No i powoli do przodu. Na razie nie kładłem jeszcze peszla do końca, żeby Wam pokazać, jak będą rozłożone stringi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tutaj. To będzie ten string, który kończy się w tym miejscu. Kolejne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. To jest ten string. O tutaj co go widać, tam jest zakończony. I zostaje mi 4 panele. Raz, dwa, trzy i tu na końcu 4, gdzie jest trzeci string. Z tym, że tak, te 8 paneli i te 8 paneli będą dawać w sumie grubo ponad 240 V. A ten trzeci pozostały, to jest 4 szeregowo połączone panele, dają napięcie jakieś 115-120 V, 1 kW. A do czego? Zobaczycie niedługo. Gdyby ktoś pytał, rurkę RL 28 jest wsadzony peszel fotowoltaiczny, ten odporny na UV. Dlaczego podwójna izolacja? No takie powiedzmy skrzywienie zawodowe, bezpieczeństwo przede wszystkim. Dobra, czas zrobić uziemienie. Linka 16 mm, pocięta już na kawałki, które są zakładane pomiędzy profilami. Dodatkowo oczka 16 mm, koszulki termo, zaciskarka i tak wyglądają gotowe przewody jeszcze przed zagrzaniem koszulki termo. Za chwilę idziemy na dach. Dobra, przewody już posegregowane, ponumerowane, wstępnie rozłożone. Bierzemy się za kręcenie. No i dobra, wszystkie profile spięte ze sobą. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy i ósmy. I teraz tak, czy takie spięcie profili rurką, przewodem 16 mm kwadrat załatwia sprawę uziemienia? No pomijam już fakt ściągnięcia linki w dół, wbicia uziemienia i zrobienia pomiarów. Czy to połączenie by Was zadowoliło? No ja Wam odpowiem, że nie. Dlaczego? Ponieważ tak naprawdę macie uziemione jedynie w tej chwili profile. No ale dlaczego, zapytacie? Przecież panel leży na profilu, powinien być uziemiony. No nie do końca, ponieważ ramka każdego profilu jest zrobiona z aluminium bodajże oksydowanego lub anodowanego w W wielkim skrócie jest to ramka nieprzewodząca prądu. Więc jeżeli przyłożycie tutaj ładunek, on nie zejdzie w to miejsce i później przewodem do ziemi. No to jak to zrobić? Rozwiązań jest kilka. Stosuje się w panelach jedno miejsce oznaczone logiem takiego uziemienia, gdzie ta warstwa jest zdjęta i przewodem i śrubką skręca się ją do profilu lub, jak w moim przypadku, używa się takich blaszek. Blaszka jest położona w tym miejscu. Ząbkami jednymi wbija się w profil, rysując jego powierzchnię, i z drugiej strony wbija się w ramkę panela, też rysując tą warstwę nieprzewodzącą prądu. Dzięki temu ładunek mamy ściągnięty z ramki poprzez profil, linkę 16 mm kwadrat, bezpośrednio w dół do uziemienia. No i tak, powoli do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. To jest jeden string. Już są przewody ściągnięte w dół. Podłączone wszystko, pozabezpieczane, trytytkami połapane, żeby to nie dyndało. Drugi string. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Jak widać, brakuje jednego panela, więc czeka do dołożenia. I ten trzeci 115 V. Raz, dwa, trzy. I tu mamy czwarty panel. Zostało tak naprawdę 4 panele do założenia i zakończenia. Ale pogoda taka se nie za bardzo, więc chyba dzisiaj już odpuścimy z tematem. No i nie zdążyłem Wam dobrze filmu dograć. Już leję. Schodzimy z drabiny, idziemy robić inne cudawianki. No i korzystając z tego, że wzorowo nam się pogoda zepsuła, zająłem się rozdzielnią DC. I teraz na szybko. Tym przewodem z dachu schodzi nam 3 pary przewodów. Jedna para przewodów to jest string 8-panelowy, druga para przewodów to jest drugi string 8-panelowy i trzecia para przewodów to jest trzeci string 4-panelowy. 4-panelowy wchodzi bezpośrednio tutaj, plus minus. Wyjście bezpiecznika jest połączone z wejściem od gromówki. No i odgromówka poprzez tutaj będzie zuk założony, pójdzie prosto w ziemię, tam Nie wiem, czy widać. Jest przyciągnięty przewód z dachu. I zostaje nam <clears throat> dwa stringi ośmiopanelowe. Na każdym plusie z takiego stringu mamy założoną diodę bocznikującą. Tu jest akurat 15 A. Tu jest jedna, tam jest druga. Wchodzą do jednego stringa, do jednego zabezpieczenia. Wchodzą do drugiego zabezpieczenia i po tym są już zmostkowane. Po tym mostku z powrotem do odgromówki i to też do wspólnego zuga i w ziemię. Tutaj mam trzecią odgromówkę DC. Ta pójdzie do piwnicy. Ona będzie bezpośrednio przed falownikiem. I chyba tyle. Aha, pytanie szybkie, bo mogę się założyć. Dlaczego zakładam coś takiego, a nie zakładam typowych wkładek topikowych? Ponieważ tam na tej drugiej instalacji, nie wiem, czy będzie widać, chyba nie będzie widać, na ścianie jest założony zestaw z topikami i niestety przy obciążeniu one mi się grzeją. Więc stwierdziłem, że teraz założymy coś takiego. Albo się sprawdzi, albo się nie sprawdzi. Kwestia wymiany, kilka minut roboty. Jest godzina 18:30. W sumie jeden string jest założony i popatrzcie. Plus, minus, tak, plus, minus, ok. Mamy 220 V DC. Więc pomimo tego, że to już jest połowa września, to jeszcze coś z tego będzie. No i w końcu ładna pogoda. Widać? Gdzieś tam widać. Słuchajcie, robimy rekonfigurację paneli. Ze względu na to, że tych czterech mi brakuje, to musimy je zdjąć stamtąd. No dlaczego? Ponieważ tam obecnie mam 20 paneli i jakoś mi to nie będzie współgrało z obecnymi stringami, więc trzeba stamtąd zdjąć 4, czyli ten rząd, i po prostu wrzucić je tu. No i położone. Jak słyszycie w tle wiaterek intensywnie wieje, ale to akurat nie pomagało, bo człowiek nie był bardzo spocony. Ech, tutaj 20 paneli, tak jak mówiłem, jeden string, tutaj jest drugi string i tu jest trzeci 110. Ale żeby to wszystko miało ręce i nogi, musimy przebudować trochę ten. Jak widać, czterech paneli brak. Dobra, schodzimy na dół.
No i teraz pomiar. Tu jest pierwszy string, to jest drugi string. Pierwszy string 8 paneli, 267. Drugi string 8 paneli, 213. I to jest nieobciążone, bo jest na offie. No i jak widać, dach jest ładnie położony, ale pojawił mi się jeden mały bebel, ponieważ z tamtego stringu schodzi mi 270 V do rozdzielni, a z tego stringu w rozdzielni mam 212. Dlatego zdejmujemy z powrotem panele i mierzymy, dlaczego są napięcia takie niesymetryczne. I teraz patrzcie. Przemierzę bezpośrednio na dachu. Na dachu pojawiło mi się ile? 273. Czyli problem jest albo gdzieś na kablu, który leci do rozdzielni, albo w samej rozdzielni. Walki ciąg dalszy. No i teraz, żeby sprawdzić sobie ciągłość przewodów z dachu. Wypiąłem diodę, wpiąłem się bezpośrednio w plusa, dopinam się do minusa tego obwodu, mamy 275 V. Ok, 275. Wpinam diodę. No, jedną ręką nie za bardzo dam radę. Dioda wpięta. I mierzymy jeszcze raz. Plus do plusa, minus do minusa. I mamy 219, 220. Czyli walnięte to coś. No i jak mówiłem, tak zrobiłem. Spięta jedna i druga odgromówka do zuga, zug dołem przez rurkę. Tutaj idą dwa przewody, bo jeden z góry, z paneli, drugi stąd i w dół do uziemienia. Co zostało tak naprawdę? Zostało do wymiany ta jedna nieszczęsna dioda, którą pewnie zrobię na dniach i można by powiedzieć, że instalacja jest zakończona. Więc nie wiem, mam nadzieję, że ten film się Wam w jakiś sposób podobał. Jeżeli tak, zostawcie taktyczny komentarz, jakiegoś suba, ewentualnie łapę w górę. Do zobaczenia na następnym materiale. Cześć!